Siemandero, ja jestem MakapralFrag i dzisiaj rozpoczynam sobie taką serię poradników na temat gry Path of Titans. W każdym odcinku będę odpowiadał na pytanie, czy warto grać danym dinozaurem, co mi się w nim podoba, co mi się w nim nie podoba, krótkie omówienie, jakie ma umiejętności, tak zwane skille, jego plusy i minusy. Więc zaczynamy. Na pierwszy rzut idzie nam zieleniak roślinożerca, jest nim Eotriceratops. W skrócie na czacie w multiplayerze możecie również zobaczyć skróty Eo lub Trike. No i zacznę może od omówienia tak z dłuższych perspektyw co do plusów. Na końcu też powiem zawsze, czy jaki fan z gry jest nim solo danym dinozaurem, jaki fan jest z gry w grupie. Oczywiście minusy i wszystkie inne rzeczy również omówię. Jeśli chodzi o plusy, Eo ma bardzo dużo życia. Jest to tysiąc aż i jest to dru-, drugi najlepszy wynik w grze, więc może on otrzymać dużo obrażeń. Jest takim tankiem. Kto gra w M M O i M M O R P G wie, o co chodzi. Po prostu zanim padnie, to naprawdę trzeba się namęczyć, żeby zabić tego dinozaura. Tysiąc mówi samo za siebie. Wszystkie statystyki również znajdziecie pod filmikiem. Z kolejnych plusów to wygląd i budzący szacunek. Skórki ma fajne i mało kto chce go atakować, chyba że jest to jakaś grupa i się na niego zbierają jacyś mięsożercy. Zazwyczaj roślinożercy się na was nie będą czaić. I uwierzcie mi, że ten tysiąc i wasze umiejętności pozwolą wam na to, żeby pokonać każdego mięsożercę, który do was podskoczy. Także trenujcie i nie bójcie się nikogo. Jest to klasa, która może przetrwać i może złoić nawet kilku naraz. Sam miałem doświadczenia, że atakowało mnie kilka dinozaurów naraz. Była tam, em, Meg, czyli jaszczurka. Pamiętam, że był tam Alo, Alio, em, i chyba jeszcze jakieś dwa raptory i no i co? No i zabiłem trzech i reszta sobie już darowała. Więc patrzcie, dobrze ustawiajcie się, bo to jest ważne. Nie tylko używanie skilli, ale również poruszanie się jest ważne, ponieważ nie dajcie sobie wejść na tyły. Wiadomo.
Do plusów zaliczam również mocne obrażenia, bo te rogi, uwierzcie mi, zadają bardzo duże obrażenia. I przejdę sobie może od razu do skilli. Ze skórek każdy, myślę, że znajdzie sobie coś dla siebie. Są różnego koloru, więc na pewno coś znajdziecie. Umiejętności. Tutaj dawajcie sobie, według mnie, że to najlepsze wyjście, jeśli macie po prostu połączone rogi i zwykły cios oraz naostrzenie rogów. Ugryzienie raczej bym sobie darował. No i ten cios główny jest dobry, ale w połączeniu z ostrzeniem, jeśli zobaczycie, że trike robi tak, to czas się zwijać, bo to daje mu minutę buffa na większe obrażenia od ciosów rogami, więc uważajcie na to. Następnie jest jeszcze cios, takie stąpnięcie na łapach, kończyna przednia, ale to powiem wam, że nie przypominam sobie, żebym w ogóle tego używał podczas walki, bo musicie stać w miejscu nieruchomo, aby to użyć. Także nie mam co do tego opinii, ale być może, nie jestem pewien, jeśli wiecie to oczywiście napiszcie w komentarzu, czy ten cios również połamie komuś kości, jeśli trafimy kogoś z przodu. Musicie stać i on działa w ten sposób, że kogoś przed wami po prostu trafia. Nie wiem, jak bardzo zadaje obrażenia i czy czasem nie łamie kości. Także to jest do zweryfikowania, lecz w czasie walki ja tego nawet nie pomyślałem, żeby użyć, bo cały czas jak jesteście w ruchu, no to rogi idą w ruch. Metabolizm możecie sobie tutaj wybrać, roślinożercę, zbieracza <laughs> i rezerwy tłuszczu, także możecie się jakoś tam sami taktycznie dostosować. Skóra jest tylko jedna, standardowa i na nogach macie atak szarże, i to też jest bardzo ważne. I na ogonie zwykły, lekki atak, więc może się tym teraz przyjrzymy. Szarża musi być, gdy macie, no przypuśćmy przynajmniej połowę paska staminy, bo to będzie go zużywać i jak będzie mało staminy, w ogóle nie będziecie mogli tego użyć. Także biegniecie sobie, czy startujecie do kogoś, odpalacie szarżę i niszczycie wszystko na swojej drodze. Więc jak Eo się wkurzy, to naprawdę robi niezły rozpierdziel. Kończy się to mniej więcej wtedy, kiedy spada mu stamina.
No i zostaje nam atak ogonem. Atak ogonem będzie dobry na jakieś mniejsze dinozaury typu raptor. Na średnie coś tam może zada, ale e, musicie uważać ogólnie na swój tył, żeby nie dać się zajść. Zawsze macie podparcie się o jakąś skałę, także taktyka i skill jest tu ważna. Przejdźmy sobie do takich średnich rzeczy, co on posiada, co ma w statystykach, a wydają się na pierwszy rzut oka gorsze. Tutaj widzę, trochę mi z głodu już pada, więc mam nadzieję, że <laughs> zdążę dograć odcinek. Ze średnich takich statystyk ma sprint na tysiąc, czyli wcale taki wolny nie jest, jak się rozpędzi, jak się komuś może wydawać. Chodzenie zwykłe na dwieście, wcale też to nie jest najgorszy wynik, a może się wydawać, że tak jest. I spadek staminy jest trzy przecinek trzydzieści trzy, więc też nie jest najgorzej. No i warto też zaznaczyć, że ma dość ciekawe skiny, dacie radę uciec przed dużymi dinozaurami, przed średnimi będzie różnie, przed szybkimi nie uciekniecie, ale nie bójcie się, wszystko zależy od waszych umiejętności, bo może on poradzić sobie, tak jak mówiłem, z każdym. Więc odwagi i trenowania życzę. Co do minusów jego, które też oczywiście muszę wymienić i które są dla was ważne, to regeneracja staminy, czyli popatrzcie, jak wolno idzie regeneracja tego białego paseczka na dole. Nawet jak usiądziemy, no to nie jest to najlepszy wynik, a rzekłbym, że jest to najgorszy wynik spośród wszystkich dinozaurów. Jest to zero przecinek trzydzieści dwa. Następną rzeczą, jaka jest u niego słaba, to fall resistance, czyli jeśli spadniecie sobie o, z takiej górki, jeśli będziecie biec, no to możecie się ładnie pogruchotać, bo fall resistance ma aż dwa tysiące. Zdarzyć się może też tak, że jeśli spadniecie sobie z takiej górki na dół, to zginiecie, tak? Jest to <laughs> niestety możliwe, że inne dinozaury was nie dopadną, nie rozwalą, ale taka górka może was wykończyć. No i ogólnie do minusów zaznaczę też, że wrażenie szybkości poruszania się będzie też takie, że będziecie trochę zniechęceni, że on jest tak wolny, że długo się nim chodzi i expi, ale to tylko takie wrażenie, bo wcale taki wolny nie jest, jak się wydaje, jest po prostu duży i takie tylko pozostawia wrażenie, ale uznaję to za jako lekki minusik, po prostu jego szybkość chodzenia i poruszania się.
I to by było tak na tyle z plusów i minusów. Podsumuję to szybko. Z plusów tysiąc życia, więc wytrzymały, wygląd i ogólny szacunek budzący wśród innych dinozaurów, no i zadawanie mocnych obrażeń. Minusy to regeneracja staminy zero przecinek trzydzieści dwa, fall resistance na poziomie dwa tysiące, jest to też najgorszy wynik, no i ogólne wrażenie szybkości poruszania się. I fun z gry solo oceniam dziesięć na dziesięć. Uwierzcie mi, poradzicie sobie grając nim samemu i wcale nie będzie nudno, więc daję mu najwyższą notę co do gry solo. W grupie daję mu osiem na dziesięć. Te dwa odejmuję chyba tylko dlatego, że jesteście dość wolni i czasem po prostu musicie nadrabiać, doganiać swoich towarzyszy i po prostu ciągniecie się gdzieś tam z tyłu. Więc tylko dlatego odejmuję te dwa i ogólnie uważam, że warto grać Eo Trajkiem. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, jakiego dinozaura jako kolejnego mam opowiedzieć i pokazać. I cóż, dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, to dla mnie zawsze największa nagroda. I co, mam nadzieję, że widzimy się w następnym materiale i że mogłem komuś z Was doradzić albo pomóc. Czołem do następnego materiału.